Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie Tymon Wiele Przygód. Pewnie się zastanawiacie, co będziecie robić, ale we wczorajszym filmie, przypominam, że link macie na końcu filmu. W ostatnim filmie mówiłem właśnie, co będziemy dzisiaj robić. Ale przypomnę, że dzisiaj robimy trzy łatwą, trudną i największą kanapkę z Lego. No, z mojego Lego, jakie mam, no nie? Więc może zacznijmy od tej najłatwiejszej kanapki. Naprawdę, no każdy ją zrobi. Ta kanapka jest zrobiona z tylko trzech elementów. Jest to szok. Bułkę zrobiłem z dwóch takich klocków jednoplejtowych oraz takiego listka, który miał oznaczać sałatę. I w ten sposób powstała mi taka interesująca, no, łatwa kanapka. Średnia kanapka, czyli ta taka trudniejsza. Zaczyna się od pierwszego takiego klocka, ale pewnie się zastanawiacie, dlaczego ten klocek ma dziurkę. Właśnie, kiedy mamy stół i jest taka część, to wtedy możemy przymocować do tej części właśnie tego burgera. Następnie użyłem czteroplejtowego elementa kółkowatego, takiego brązowego i w ten sposób go ułożyłem. Następnie czterech elementów, czterech klocków czteroplejtowych, w sensie jeden element ma jednego plejta i jest takich elementów cztery, czyli na przykład żółty ser, żółty ser i zielone, zielone to jest palion, znaczy to jest sałata. No i na końcu dodałem taki element i wychodzi nam taka ładna kanapka. Nie no, to jest super. A teraz jak zrobić największego burgera, to Was mega zadziwi, bo ten film jest jednym z najkrótszych filmów, jakie w swoim życiu zrobiłem. Ale następnie bierzemy takiego burgera i jak on jest zrobiony. Jest zrobiony z takich lekko skośnych, jednoplejtowych elementów i mamy dwa w odbiciu lustrzanym. Sałatę dwie zrobiłem z tych klocków, jak była w pierwszym łatwym burgerze. Następnie ten żółty element, który jest zrobiony z 20 plejtowych klocków, czy tam 16, i także 16 czerwony, oznaczający pomidor. Następnie w ten sposób zbudowałem tył, co ma się łączyć, i dobudowałem jeszcze tutaj z tyłu jeden klocek Ośmioplejtowy, a następnie dodałem taką rurkę, żeby to ładnie wyglądało. A moją burgerownię i jak zbudować miasto z Lego macie już 5 stycznia. No więc tyle z tematu. Więc teraz możecie się dokładnie przyjrzeć trzem naszym burgerom i zatrzymać film i zbudować samemu takiego burgera. I tutaj macie wszystkie burgery, jak Wam wcześniej już pokazywałem. Pierwszym burgerem jest największy burger, drugim jest trudny, zwykły burger, a trzecim jest zwykła kanapka. I pamiętajcie, że na społeczności możecie już zdecydować, czy chcielibyście mój teledysk. Następnie chciałem jeszcze Wam przypomnieć, że już jutro wszystkie technoroboty zbiorą się i nagramy o tym kolejny specjalny odcinek. Więc się szykujcie, widzowie. Odcinek trwa 4 minuty 20 sekund. No nieźle, a miał być najkrótszy. Więc szybciutko daj łapkę w górę oraz subika, a napisz w komentarzu jeszcze, jaka kanapka była ładniejsza, najładniejsza kanapka jaka była, to przytnę Ci serduszko. Na.